Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam, dzisiaj nagrywamy, czy znam wszystkie państwa z największym kolorem czerni. Dobra, to tak. Libia od razu. Papua Nowa Gwinea, Angola, Belgia, Niemcy, Libia, y, Egipt, Estonia, Irak, Iran, nie, Syberia chyba, nie. Dobra, nieważne, Uganda. Ale czekaj, czekaj, zanim pokażę ci, czy mi się uda wszystko zrobić, to proszę zostawcie tego subika i lajka, bo yy, doganiamy kraj o nazwie yy, Wake, który ma dwieście, yy, dwieście mieszkańców, a ja mam już sto subskrypcji. Lecimy dalej. To tak, Kenia, Tanzania. Dobrze, to lecimy. Jamajka. To może być ta. Sahara Środkowa. Nie. Ja zapomniałem totalnie, co to będzie. Widzę, jak ty już to pisz w komentarzu, ja nie wiem. Syria mi się tylko kojarzy. Dobra, to była Syria. Jedno jeszcze. Nie wiem. Widzowie, jak wy wiecie, to proszę piszcie w komentarzu. Ja nie wiem. To może to jest mega ciężkie. Okaże się, że było łatwe, nie wiem. Dobra, trzy, dwa, jeden. Koniec. Czego zapomniałem? Dobra, tutaj jest nieważne. Ja, Jemen! Ja nie mogę, dobra, teraz lecimy, będziemy lecieć z drugim quizem. Więc już tutaj szukamy ten... To była tylko taka rozgrzewka. A teraz zrobimy coś cięższego. Wersja kreskówkowe państw.
To będzie mega ciężkie. Może i dużo ich tutaj nie ma, ale będzie to ciężkie. Włochy. Mi się kojarzy, że to to będą Włochy. Nie, nie ma Włochów. Włoch. Będzie mega ciężkie. Mm. To może być Chile. Tutaj może być Chile. Nie ma. Kurde. Argentyna może. Nie. No przecież. Islandia. Nie. Hmm. To mi nic nie przypomina, nic. Widzę, jak ty wiesz, to, to dawaj, bo ja nie wiem, poddaję się. Australia, Chiny, Cypr. Ja nie mogę, widzicie, jakie to było łatwe. No, to lecimy z państwami Europy. Zaczynamy to tak. Polska, Niemcy, Liechtenstein, nie wiem, nie wiem jak to się pisze, San Marino, Bośnia, Francja, Andora, Ukraina. Dobra, na razie polećmy w inną, inną, inną stronę. Luksemburg, tutaj Holandia, Belgia, Dania, Wielka Brytania, Hiszpania, Portugalia, Irlandia oraz Islandia. Dobra, teraz lecimy z dołem. To będzie Austria, Włochy, Watykan. Bułgaria. Tutaj co było tu? No jeszcze Czechy. Słowacja, Słowenia. Słowenia. Mołdawia. Yy, ta. Mołdawia, dobrze mówię. Tutaj to jeszcze był, mówiłem już Bułgaria. Rumunia. Węgry. Widzowie, jak wiecie co jest tutaj, to mówcie, ja nie wiem. Przepraszam, co tutaj może być? Pomiędzy Włochami a Francją. Dobra, nie wiem, lecimy dalej. Albania. Ojej, nie pisałem. Albania. Dobra, Liechtenstein. Nie wiem. Liechtenstein. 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 Nie wiem. Dobra, nie wiem, dobra. Lecimy z Bałkanami. Norwegia. Finlandia. I Szwecja. Jeszcze Rosja to największy kraj. Dobra. Białoruś. Litwa. Estonia. Łotwa. Teraz lecimy tutaj to Chorwacja. Grecja na pewno. Mm, Serbia. Jeszcze te rejony. Dobra, ja już bardzo mało mi już tego brakuje na i może coś być. Na, na C, na C. Cze, mówiłem C, były Czechy. C, C, C. Czarnogóra.
Nie wiem. To mówię. Dobra, nie wiem, już koniec jest. Przynajmniej dobra. Macedonia Północna, Malta, Monako, Kosowo, Liechtenstein i Szwajcarii. No trudno, no to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!